O Jezu, no ciężko się spało na tych szmaragdach, diamentach, bo jeszcze nie czuję się wyspana, ale no niestety muszę już iść dalej w przygodę. Pamiętam, że Janusz poszedł właśnie tędy, chyba na wschód. Tak, to jest wschód, więc idziemy. Tutaj jakaś bila jest, czyli pewnie tutaj już jakaś taka okolica taka niebezpieczna albo taka niezbyt bogata, ponieważ no, jak widzę bile, to pewnie no tam nic nie ma. O, i tu jest most. O, jaki kanion wielki. Ale jaki potężny kanion tu jest. Ale bym powiedział, że wielki kanion. Taki, nie powiem, no nie wiem, jak to nazwać, ale no. Dobra, to nie jest najważniejsze, teraz to idziemy po prostu w dalszą przygodę. O, dobra, jestem. No. Coś tak, tutaj coś podejrzewałem, ale no, przewidziało mi się, myślałem, że coś jest nie tak, ale no, wszystko jednak dobrze. Teraz tędy. Coś tam musi być. Ogólnie to chyba Janusz ma taką bardzo dobrą intuicję, skoro on wie, gdzie ma iść. A nie tak jak ja, że idę tylko tam, gdzie muszę. Ten Janusz Kowal to nic nie musi, dlatego go teraz lubię. Go szanuję, że on tak daleką drogę idzie od... To dlatego, że po prostu... Ej, gdzie on teraz iść? Tutaj. Trochę się pogubiłem, bo już nie wiedziałem miejsca, gdzie mam iść. Więc myślałem, że to muszę się zrobić odwrót, ale wszystko jednak dobrze. O, most jest teraz. Czyli jednak ktokolwiek zadbał o to, żeby tutaj most budować. Zjemy sobie chleb.
Okej. Okay. No niestety. No kurde, no zmęczony jestem tak, że nie mam ochoty w ogóle iść. Teraz tam. W górę, w górę, szybko, szybko. Ło, jaki piękny las. Jakiś portal tu jest. Portal do Netheru. Ciekawy. Zobaczymy, co tam jest. Jakiś totem nieśmiertelnych, elytra, jakiś trójząb, notatka Janusza, mądrość. Przeczytajmy sobie te dwie notatki. Najpierw przeczytajmy mądrość, co tu pisze. Tam, gdzie słońce wstaje, jest niesamowite miejsce. To notatka Janusza. Wow, nigdy czegoś takiego nie widziałem. To miejsce jest piękne, ten las jest niesamowity. Mimo tej trudnej drogi warto było tędy iść. Pewnie tak jest przez ten stary, zniszczony portal. Są to drzewa, więc mam nadzieję, że ten drwal zostanie tu na dłużej. I dlatego tutaj poszedł. Jeszcze raz przeczytaję mądrość. Tam, gdzie słońce wstaje, jest niesamowite miejsce. Tam, gdzie słońce wstaje. A słońce wstaje na wschód. Tu słońce zachodzi, więc jest zachód, więc tu wschodzi, więc jest wschód. Ale naprawdę to jest niesamowity las. Jakbym miał mój toporek, to bym na pewno tutaj został, ale niestety toporka nie mam, więc muszę iść bez toporka i się obejść niesmakiem. Teraz tędy. Jezu, jaka góra stroma. Muszę zniszczyć to drzewo. Chociaż no już nie będę jakby wykonywać drwalstwa, dopóki jakby nie znajdę mojego toporka, ale no. Zgubiłem drogę teraz. Geniusz. Hej, moja droga gdzie jest? Dobra, jak się zgubię, to się zgubię. O, jest, znalazłem drogę z powrotem. Tak, jest droga z powrotem. Tutaj jest. Tutaj. Już się bałem, że zgubiłem drogę i będę musiał iść samotnie. To chyba biała owca zabrała dziecko brązowej owcy.
Bo to jest niemożliwe, żeby biała owca jakby wychowywała od początku życia brązową owcę, ale no nikt nie podejrzewa naturę, bo są biali ludzie, którzy wychowują ciemnoskórych, są ciemnoskórzy ludzie, którzy wychowują żółtych, są żółci ludzie, którzy wychowują białych i nawet na odwrót, więc wszystko jest możliwe. Może nawet jakiś kosmita wychować teraz jakiegoś gościa z innej planety. Ale to bardzo dobrze ukrywa. Ała. Zmęczony jestem, kurde no. Tutaj jakieś liany? Co ja nie jestem Tarzanem, czy tak jakby łatwiej było powiedzieć Tarzanem, żeby takie czynności wykonywał. No. No, zimna ta podłoga była i się lekko chory czuję teraz. Okej, no niestety muszę iść dalej. O, teraz tutaj jest ta bija bila wodna, czy jak to się nazywa? Bija czy bila? Tutaj jest też żwir. Tutaj chyba teraz. Tak, tutaj. Tutaj. Tutaj znowu te bije wodne. Czy nie wiem, jak to się nazywa, czy bile, czy bije. Którędy teraz? Tędy? Już naprawdę straciłem orientację. Jakby lokalizacji. Oła, kto mnie był? Ej, co to było? Kto mnie uderzył? Ej! Ej, ktoś tu jest. Coś mnie bije. Co to było? Dobra, wejdźmy na górę, bo to woda mnie bije. O, wioska. Zagórze. Chyba to miałem dojść. Nie wiem, czy coś pominąłem, czy nie, bo nic nie widziałem. Powiedzmy, że to jest tutaj. No chyba, że coś na górze jeszcze jest, ale ja tu nic nie widzę. Dobra, no to wejdźmy. Jak coś przegapiłem, to nie szkodzi. Jakiś osadnik tu jest.
Tu jest wyjście. Tutaj tak nie ma. O, jest. Skarga. Ciekawe na to, że oni się skarżą w tym mieście. Przecież ta miejscowość wygląda nawet dobrze. Przeczytajmy. Może by tak zbudować nową ścieżkę do farmy, bo teraz da się do niej graniczyć, to mam nadzieję, że to rozpatrzycie. Ścieżka do farmy, ale... O co im chodzi? Jakaś farma, ale... Co jest nie tak z tą farmą, bo już... Nie. Uff, całe szczęście ta zapalniczka nic nie zrobiła, dobra. O, teraz tak posegregujmy jedzenie. Hop, ziemniaki, hop, jabłka, tak, marchewki. No i tutaj zostawimy taką jedno miejsce na książki. Ha, zaczęło padać niestety. Jakiś kolejny duży domek. Co tutaj? Nie ma nic. O Jezu. Coś w tym domku? Pokaż kotku, co masz w środku. Nic nie masz w środku. O Jezu, co to jest? I chyba już wiem, dlaczego pisał tą skargę na tą farmę. Ale ten gość ma najgorzej. No jak mam do niego się dostać w ogóle? To ten gość musi mieć naprawdę złe życie, skoro tak jest. A tutaj co jest? Zatka Janusza. Kartek raczej nie potrzebujemy. Przeczytajmy, co tu napisał. Zagórze jest jak miasto wyglądające dobrze, ale ma wewnętrzny problem. Przede wszystkim chodzi o jedną farmę, która jest na wzgórzu, która jest trudno dostępna. Nie będzie tutaj za długo, więc teraz idę dalej na wschód. Dalej idę na wschód. No, mi się wydaje, że tu chyba raczej więcej jakiś notatek nie będzie. Muszę teraz znaleźć jakieś schronienie, ponieważ no... Nie. Zabić, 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 zabić. No nic ciekawego nie masz, więc wywrócę to. Tutaj ten dom jest duży. Może tutaj się znajdzie jakieś miejsce. Ej, no co jest? Dobra, niech... Ja zajmuję to łóżko.
O Jezu. Ciągle się czuję zmęczony i dziwnie. O. Ciągle się czuję, jakbym o czymś jakby zapomniał albo coś pominął. Gdzie mam teraz iść, bo ja już nie wiem, którędy. Dobra, może wejdziemy na to wzgórze, zobaczymy, co tam się kryje ciekawego. O, tędy mam iść, to jest ścieżka. Może ta ścieżka mnie poprowadzi do celu. Most między górami. Co? No tu. Idziemy, zjedzmy sobie chleb. A ziemniaki zostawmy sobie na ognisko. A Jezu, ręka mnie zaswędziała teraz. Ogólnie teraz nie czuję się najlepiej, ponieważ no wtedy w tym zamku się nie wyspałem niestety. Ogólnie dziwnie jest ze mną. No, na trawie było dość ciężko spać już. Już chyba słyszałem od kogoś, że na trawie się źle śpi, a na diamentach na diamentach, na złocie, na żelazie i na szmaragdach to w ogóle się źle śpi. O Jezu, nawet plecy mnie bolą. Śnieg jest tutaj. Którędy teraz? Tędy? Nie, chyba w tą drugą stronę. O, tak. No, ta orientacja nie tak jak kiedyś. Kiedyś to naprawdę mogłem wszystko znaleźć, a teraz no to jak znajdę się w moim domu, to jest jakiś cud, ale... Co to za domek? Jakiś domek tu jest?
Te flagi mi coś przypominają, tylko nie wiem co dokładnie. Dobra, otwórzmy, co tam jest. Chyba tam coś miało być, ale coś chyba nie działa. Po co mi strzał na niewidzialność? Wolę lepszą truciznę, więc po co mi? Natychmiastowe obrażenie zostawię. Powolność też sobie zostawię. Jeszcze ten notatka Janusza oraz cel. Najpierw przeczytajmy ten cel. Cel: zabij drwala z drzewoklejek, nagroda 100 szmaragdów. Nie wolno mu dojść na wschód. No, chyba to niszczenie dwóch wież nie było najlepszym pomysłem, mogłem jednak sobie odpuścić. Gang przywitał mnie jak zawsze. Okazało się, że szykują pułapkę na tego drwala, który mnie goni. Nie wiem, albo ta pułapka nie zadziałała, albo po prostu nie przewidzieli mnie tutaj teraz. No niestety. Mi się wydaje, że raczej no nic chyba tutaj miało nie... No, pewnie miała być tutaj na mnie pułapka, ale no niestety no chyba im coś nie pykło. Albo ją po prostu nieumyślnie już ją rozbroiłem. Ale chyba mam przeczucie, że jednak nic nie pominąłem. Chyba nic nie pominąłem, tak mi się wydaje. Droga bardzo długo się toczy i po prostu nie wiem już w ogóle, czy wszystko dobrze, czy nie, ale no. Idę tutaj dalej, może wreszcie znajdę namiot albo jakiś inny obóz tego Janusza Kowala. Ogólnie to mi się wydawało, że już jakby coś przegapiłem, ale chyba już nagle mi zniknęło to uczucie, że przegapiłem coś. Idę dalej. Idę dalej, zobaczymy, co na końcu jest tej ścieżki. O ile jest koniec ścieżki? Co raczej powinno być, bo to nie może być koniec. No i znalazłem oczywiście ten obóz piękny. O, ładna kolorystyka. Upieczmy sobie te ziemniaki na ognisku. Skrzynia taka zakopana, dziennik dzień piąty. O, Ostrość 5. No, ten miecz diamentowy jest o wiele lepszy. To sobie go zostawimy. No i przeczytajmy sobie ten dziennik, dzień piąty. Dziennik, dzień piąty. Odkryłem piękny, wyjątkowy las. Następnie udałem się do górze. Odkryłem też pułapkę na drwala. Idę dalej na południe. No, czyli jednak nic nie przegapiłem. Myślałem, że coś przegapiłem. Dobra. Ugrillowaliśmy ziemniaki, weszłem w ogień i teraz się palę. Help, pomóżcie, palę się. Palę się. Może tym... Nie, nie, to chyba nie działa, dobra. Więc teraz, panowie, idę spać.